Po Herbercie Miłoszu yy, odeszła kolejna wielka osobowość poezji polskiej, pierwsza dama poezji polskiej, Wisława Szymborska. O yy, noblistce yy, będziemy mówić, zaprosiłem w tym celu yy, Ireneusza Kanię, yy, znakomitego tłumacza, poliglotę, o którym Wisława Szymborska mówiła, że wszystko wie. Wszystko wie, zapytajcie Ireneusza, on wszystko wie. Ja to słyszałem na własne uszy. Elżbietę Zechenter-Spławińską, poetkę, nauczycielkę młodych poetów w Krakowie, lubianą też osobę, która od wielu lat znała się z Wisławą. Może, Elżbieto, zaczniemy od ciebie. Kiedy poznałaś
Ja nie pamiętam dokładnie, kiedy ja poznałam Wisławę, ale na pewno przez mojego ojca.
Szymborską?
No bo oni się znali, mój ojciec miał oko na jej, na jej, tak, na jej pierwsze wiersze, to co pięknie opisał zresztą Adam Włodek w swojej książce wspomnieniowej, Nasz łup wojenny, jak to się Zechenter uparł, żeby ten wiersz, który przyniosła śliczna dziewczyna zresztą, Wisława, dwudziestodwuletnia zaledwie wtedy, wydrukować.
Przez Witolda Zechentera, satyryka. Mhm. W Dzienniku Polskim, tak?
Wisława w Dzienniku Polskim, w dodatku, który się nazywał Walka, to był dodatek młodych i
Tak, tak, tak. Aha, tak, tak. I poznałyście się przy tej okazji?
nie, przy tej okazji nie, bo ja wtedy nie byłam jeszcze, że tak powiem, osobą z towarzystwa, można tak powiedzieć, <laughs> ponieważ miałam dziewięć lat.
Nie. Aha. Byłaś malutka. Aha.
No, malutka to nie, ale jeszcze nie taka duża, żeby można ją było poważnie traktować.
Aha.
Ale pamiętam, że gdy przyszłam z moimi wierszami do, jak my wszyscy chyba, poeci z Krakowa, do Wisławy, która była wtedy redaktorem działu poezji w Życiu Literackim, to już ją dobrze znałam, czyli to nie była dla mnie obca osoba.
Mhm. Tak. Mhm.
Wisława wyglądała czarująco, właśnie wróciła z Paryża, no, w tej naszej siermiężnej, wtedy szarej i smutnej rzeczywistości. Młoda kobieta z przepięknej czapce, z takich długich piór czarnej.
Mhm.
Wyglądała naprawdę czarująco i to śmieszne, bo ja ją tak sobie zapamiętałam jako taką wytworną damę. A przecież wiemy wszyscy, że strój to była ostatnia rzecz, na którą by Wisława zwracała uwagę. I, i
I później, później, a kiedy ciebie zauważyła już?
ona mnie zauważyła właśnie już jako poetkę i, i, i muszę powiedzieć, że bardzo mnie wspierała w swoich niezwykle pochlebnych sądach o tym, co ja tam sobie wydawałam.
Y... Aha. Mhm. Tak.
I bardośmy się polubiły, przeszłyśmy na ty, nie pamiętam dokładnie, kiedy to było, jak to było, ale wiem, że od Ogromnej ilości lat, od zamierzchłych czasów. Byłyśmy po a, no, sześćdziesiątych, sześćdziesiątych, co można zresztą sprawdzić w, na, w dedykacjach, bo dedykacje dostawałam czarujące.
sześćdziesiąte, pięćdziesiąte. Dobrze, już nie dopytam. Aha, aha. No ale to, to. A czy później y, też bywałyście gdzieś poza, poza Krakowem razem?
Tak, tak, tak. Bywałyśmy poza Krakowem i bywałyśmy, znaczy myśmy przyjeżdżali, przyjechaliśmy do, pamiętam ostatnią naszą taką wizytę w Lubomierzu, to było ledwie pięć lat temu, cztery lata temu.
Mhm.
I poznałam jej przyjaciół, państwa Czyżów, on fizyk, urocza jego żona. I wtedy też Wisława mi się pokazała jako, co, o czym wiedziałam zresztą, jako osoba, która kocha dowcip, żart i nienawidzi dętej atmosfery.
Mhm.
Otóż Wisława wymyśliła sobie wtedy, ponieważ jeździła do Mszany Dolnej z panią Czyżową na zakupy, wymyśliła ona sobie, że parkingowy, który pobierał tam opłatę od tego autka, zakochał się ogromnie w pani Czyżowej i wysyła jej listy. I te listy to to jest majstersztyk takiej, no, takiego nie satyry, ale, ale takiej, takiej, no, czy to wygląda zupełnie
Sentymental. Aha.
Poetyckiej mistyfikacji.
jakby mistyfikacji, jakby to parkingowy. Mało tego, mało tego, te listy, te, tak, i, i, i te,
Aha, czyli ona jakby pisała w imieniu parkingowego. Aha.
Ale ona robiła z tego nowelę. Taką, taką powieść.
to, to była cała fantastyczna, pełna dramaturgii, bo tam ten parkingowy odchodzi.
Nie jedyna. Ja powiem o, o takiej, o jednej z ostatnich.
Wiesz, ale to fajnie.
Aha.
No i pamiętam, jak Basia Czałczyńska, która też była wtedy w Lubomierzu, nosiła te, te niby, że gdzieś dostała na poczcie i przynosiła niby z zewnątrz.
Tak.
No i myślę, że pani Czyżowa, ona jeszcze miała takie piękne imię, taką, no nie, oczywiście natychmiast się kapnęła, ale myśmy się wszyscy tak strasznie śmiali, że łzy nam leciały szczerze ze śmiechu.
No i co, i pani Czyżowa się również tak... Aha. Rozumiem. A Irek, ty, ty, ty coś wspominałeś, że...
No więc jak chodzi o tego, o tego, tego typu epizody, to no chyba jednym z ostatnich to była słynna sprawa, słynna oczywiście w kołach tylko tych wąskich, w których się Wisława spotykała z przyjaciółmi.
Rodzaju twórczość?
Jej przyjaciela Michała Rymszy z, z Warszawy. Ty znałaś Michała Rymszę?
Nie, nie.
Tak, bo to był taki człowiek, który się z nią spotykał tylko w Zakopanem. On tam przyjeżdżał, wiesz, do Halamy i woził ją samochodem, bo on
W Astorii.
Ale ja go poznałem.
samochodziarz.
W galerii Chromagi.
Michał Rymsze. Tak, bardzo dowcipny człowiek, inteligentny, niesłychanie miły człowiek.
Tak, tak.
I otóż Wisława wymyśliła mianowicie, że Michała Rymszę, który był, który jest takim zatwardziałym, ideowym starym kawalerem,
Ożeni.
miłośnikiem płci pięknej, zresztą wysokiej klasy, że ona go wyswata, że ona go ożeni. W tym celu wymyśliła, wymyśliła młodą, chorzą dziewczynę z Bałkanów, z Bułgarii, imieniem Jordanka, właścicielkę tam jakiegoś gospodarstwa, winnicy, i, i wy, próbowała ich wyswatać właśnie. Opowiadała o tej Jordance, jak ta Jordanka, prawda, tam cierpi, że, że, że Michał nie daje znaku życia. Michał się tłumaczył, że no nie, bo to są różne zajęcia tutaj, takie, owakie sprawy. I, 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 i tak kilka lat to, jakbyśmy się spotykali w Zakopanem ostatnie pięć sześć razy co roku, w końcu września, tak, to, to ciągle była mowa o tej Jordance. Wisława ciągle do tego nawracała, jak ta Jordanka, jak ten Michał okrutny, jak on ją tam maltretuje duchowo i psychicznie, bo nie odpowiada, bo... A ona już u skraju sił i wyczerpana i chyba przejdzie na feminizm aktywny. I tak w tym stylu.
I to była chyba, bo, bo ona przyjeżdżała do Halamy, wcześniej może do Astorii.
Tak. Tak. Ale
Ja się z nią umawiałem na pójście w góry, ale niestety dostała Nobla i wtedy straciłem z nią kontakt. Takie pytanie, czy Elu, czy mówimy tu o pisarzach, prawda, o gronie przyjaciół pisarzy, ale jak sobie dobierała znajomych i przyjaciół? Czy to byli tylko poeci?
Absolutnie antysnobistycznie. To byli różni ludzie.
Aha. Co?
Na przykład na tych naszych spotkaniach corocznych, jak ja to nazywałam, zaduszki Adamowe, bo w,
w końcu stycznia. Na ogół.
z końcem stycznia, tak, bo Adam umarł chyba dziewiętnastego stycznia.
Mhm. Adam Włodek.
Yy, szesnastego, szesnastego stycznia umarł.
Adam Włodek szesnastego stycznia i po pogrzebie Wisława nas wszystkich wzięła do siebie, do domu.
Tak.
I nie była to żadna stypa, bo chyba nie było nic do jedzenia, ale siedzieliśmy coś tam, rozmawialiśmy.
Ale było picie, było picie.
Było, no, picie musiało być u Wisławy, tak, było picie i gadaliśmy, gadaliśmy.
A lubiła piwo, a nie wiem czy
Ona przede wszystkim lubiła wódkę,
Wódeczkę, wódeczkę
wódeczkę, tak?
tak.
zmrożoną, wódeczkę
Aha.
Tak, cytrynówkę, kornelówkę, taką właśnie z lodóweczki.
zmrożoną. Mhm.
Tak, tutaj nawet mam coś takiego bardzo uroczego.
Yy, to znaczy jakiś liścik, tak?
Tak, i właśnie, o, o. Y, y, nie wiem, gdzie w tej chwili przebywasz. Jeśli w Krakowie, to zadzwoń. Pogadamy przy kieliszku czegoś tam. Dobrze?
Aha.
Wisława, no więc tak a propos.
Yy, to co lubiła? Wiemy już, co lubiła, że lubiła też i kieliszeczek, nie pogardzała, ale co jeszcze lubiła? Lubiła chodzi, jeździć, wyjeżdżać we wrześniu do Zakopanego. Yy, co jeszcze lubiła?
W czerwcu, lipcu do Lubomierza, a właśnie we
Aha.
We wrześniu, tak, na początku października w Zakopanem zawsze była.
wrześniu w Zakopanem.
Pierwszą część pobytu spędzała na pracy. Od tego się zawsze zaczynało. Wtedy nie spotykała się z przyjaciółmi, którzy tam wtedy byli, z którymi się tam właśnie na ten czas umawiała, tak jak z nami.
Aha. Aha.
Natomiast pierwsze dwa tygodnie to była praca, a potem po dwóch tygodniach Były spotkania. I wtedy spotykaliśmy się tam w bardzo małym na ogół gronie, znaczy ludzi, którzy akurat tam wtedy byli. To na ogół był, znaczy Michał Rymsza zawsze był wtedy, z Warszawy przyjeżdżał.
Tak.
My, ja z żoną też tam wtedy przyjeżdżaliśmy. I Wacek Twardzik, Twardzika znasz oczywiście, no.
No oczywiście.
Wacek Twardzik też się pojawiał ostatnim razem we
Tak.
Kto to Twardzik, bo...
wrześniu, we, we, momencik, we wrześniu jeszcze tam byliśmy razem w tym gronie właśnie.
Tak.
Tak.
To było ostatnie spotkanie.
Mhm.
W końcu września. Wacek Twardzik to jest no, przyjaciel też Wisławy przez Kornela od dziesiątków lat. Obecnie już emerytowany w tej chwili, ale nadal pracujący, profesor w Polskiej Akademii Nauk, specjalista od języka staropolskiego. Zresztą jeden z najwybitniejszych w ogóle w Europie.
Aha. Rozumiem. E, tu dodam jeszcze e, dla pikanterii, że...
Mój kolega ze studiów i z akademika, gdzieśmy się poznali.
Aha.
Lat temu pięćdziesiąt kilka.
Poznali. Tak. E, dla pikanterii, że tenże e, kierowca, który zawoził Wisławę do Zakopanego, mówił mi, że nie zmieniła, on miał stare auto. To było jakieś takie dosyć kiepskiej jakości. No i myślał, że po Noblu zmieni auto i kierowcę, ale jednak on ją dalej woził.
Woził. Bo właśnie, widzisz, bo Wisława była osobą wierną.
Woził.
To była bardzo wierna w przyjaźniach, w znajomościach, w przyjaźniach. I no na przykład jak teraz, jak braliśmy udział w wydaniu dwóch książek, jedna poświęcona pamięci Adama Włodka, a druga Kornela Filipowicza.
Mhm.
To, to tak, życiowych, męża i najbliższego przyjaciela wieloletniego, zresztą oni tak cenili sobie swoją prywatność, że każdy mieszkał osobno, ale spotykali się w każdej wolnej chwili, gdy chcieli, byli razem, gdy chcieli, to nie byli, pracowali.
Czyli jej dwóch partnerów życiowych, tak. Mhm.
No, bardzo nowoczesna to była para, cudowna para ludzi. I, i, i pamiętam, że, że Wisława w, właśnie podczas tych takich spotkań bardzo nas dopingowała. Zaczynało się na, na temat właśnie, żebyśmy trochę porozmawiali o tych, którzy już odeszli od nas i pamiętam, że zawsze pili, piliśmy toast za zdrowie Adama i mówiła, dodawała zawsze ten sam komentarz, bo gdzie jak gdzie, ale tam to zdrowie na pewno jest bardzo potrzebne.
Tak jest.
Miała cudowne poczucie humoru, była ciepłą osobą.
Aha. Oczywiście.
I no cóż, no tutaj jest taka też pamiątka z naszego spotkania.
To później, Elu, będziemy sobie pokazywać.
Aha, dobrze, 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 dobrze.
Natomiast troszeczkę podnieśmy poprzeczkę, żebyśmy ją tak nie upupili. I teraz do Ireneusza się zwracam.
który zna nie wiem ile już języków, bo to jedni piszą, że dwadzieścia, jedni, że jedenaście. W każdym razie tłumaczył książki z kilkunastu języków i może najlepiej powiedzieć o odbiorze tej poezji w świecie po prostu, w, w innych językach. Opowiadałeś mi, że niesłychanie popularna jest jako poetka we Włoszech na przykład.
Tak, tak. Przy okazji ostatniego spotkania na festiwalu Konrada, gdzie prowadziłem spotkanie z, z Roberto Calasso, to jest bardzo wybitny włoski intelektualista o takiej renomie światowej, jednocześnie szef i założyciel wydawnictwa Adelphi, no takiego już super, hiper sophisticated, jak to mówią Anglicy, najwyższa półka, super teksty, super autorzy, prawda?
Mhm.
I on między innymi po Noblu, oni, on wydał Wisławy przekłady Marchesaniego. Notabene ja tak do tych przekładów Marchesaniego mam pewien dystans, znaczy co są tam znakomite rzeczy, znakomicie zrobione, są niezbyt trafione, ale to jakby inna sprawa.
Mhm.
W każdym razie, niezależnie od tego wszystkiego, Roberto Calasso mi mówi, słuchaj, ja czegoś takiego w życiu swoim nie widziałem, a to jest człowiek, no nie, nie młody, no w moim wieku powiedzmy.
Mhm.
Nie widziałem, mówi, czegoś takiego. Znam cały literacki świat od Japonii, poczynając, kończywszy na Meksyku, bo wszędzie go tam zapraszali z wykładami, wszędzie jeździł, wszędzie jest znany. I mówi, nie, nie znam sytuacji takiej, żeby tak wysokiej klasy poezja, trudna, podejmująca najtrudniejsze pytania, najtrudniejsze zagadnienia, również na poziomie filozoficznym, żeby ściągała takie masy ludzi, nie intelektualistów wyłącznie, ale ludzi zwyczajnych, takich, którzy nieraz wiersz czytali pierwszy raz w życiu, bo nigdy przedtem wierszy nie czytali, bo uważali, że, że to nie dla nich, że nie rozumieją.
Tak. Aha. Mhm. Mhm.
A byli tacy, którzy przychodzili i mówili, ja po raz pierwszy zrozumiałem, czym jest poezja, czytając te wiersze pani Szymborskiej. Więc to jest niebywałe.
Mhm.
Mówi, Calasso mi mówił, naprawdę czegoś takiego nigdy nie widział.
Jest, to jest język.
To samo mi mówił, to samo mi mówił mój kolega hiszpański, Abel Murcia Soriano, tutaj zresztą dzisiaj w Krakowie mieszkający dyrektor Instytutu Cervantesa obecny, który jest świetnym tłumaczem Wisławy.
Mhm.
Na tym poziomie, moim zdaniem, co Budegård, a to jest poziom absolutnie najwyższy.
Co Budegård na szwedzki.
Tak. I mówił mi, że to samo jest w Hiszpanii.
Yy, miałeś powiedzieć parę zdań, ale może taka moja, nie wiem, czy się zgodzić z taką moją mm, myślą. Mianowicie w zasadzie, jak się przyjrzeć yy, yy, w jej życiu, no to była yy, mieszką krakowską, mówię to jako chłop z Bożęcina, yy, właściwie nie wyściubiała specjalnie nosa poza Kraków i kraj, a równocześnie ta jej poezja to był taki czarodziejski peryskop jakby i można powiedzieć, że przeglądała się w tym peryskopie, ja sobie tu napisałem, W którym chwila, jej życie odbijało się na tle wielkiego kosmosu, historii Ziemi i ludzkości. I była to poezja no, światowa. No, poza tu jednak powiedzmy sobie pierwszymi potknięciami socjalistycznymi. To mimo, że była również, przeżyła większość życia w P R L u, no była ponadczasowa, uniwersalna i właściwie jest, jest to swego rodzaju fenomen. Nie, tutaj ani nie przeszkodziła cenzura, prawda, ani różne ograniczenia systemowe. No po prostu była zawsze wspaniałą poetką.
Mhm.
I, i jakbyś, co byś powiedział o tym fenomenie? Dlaczego była tak uniwersalna? Dlaczego?
No wiesz, to oczywiście można na, to, na ten temat napisać książkę i sądzę, że taka książka powstanie, bo się teraz zacznie już okres, epoka się zacznie badania, dociekania, egzegez, prawda, i tak dalej.
Tak.
To, to, już, to już niby jest, to trwa, ale, ale teraz to jakby wejdzie na, na, na w inny etap, jak, pogłębiony znacznie.
Aha.
Więc to, to będą książki na ten temat pisać.
Tak.
Doktoraty będą z, z takich zagadnień robić.
Mhm.
Także krótko mówiąc, jeśli w dwóch zdaniach miałbym to ująć, to bym powiedział, że tak, że nastąpiło tutaj niebywale rzadkie połączenie dwóch, dwóch bardzo rzadko występujących razem elementów, czy wymiarów tej poezji. To znaczy z jednej strony uniwersalność w sensie rzeczywiście absolutnej ponadczasowości, a wynikające stąd, że ona w swoich wierszach, nieraz nawet nie całkiem świadomie, bo ja z nią o tym rozmawiałem, podejmowała problemy filozoficzne.
Mhm.
Problemy filozoficzne, które zajmowały filozofów. I podejmowała je w taki sposób, w sposób tak prosty, w sposób językiem tak lekkim, tak przystępnym, chociaż nieraz ta prostota i przystępność bywały zwodnicze, bo tam u niej zawsze było drugie i trzecie dno, nawet na poziomie językowym.
I lekki. Mhm. Jest pozorna, oczywiście. Oczywiście. Tak, tak.
Ale, ale w sumie nawet na tym poziomie pierwszy, pierwszym, prawda, recepcji, to znaczy na poziomie czysto semantycznym, językowym, to były, to był język bardzo prosty. Bardzo prosty, bardzo jednocześnie lekki, bardzo finezyjny, bardzo subtelny, ale jednocześnie zawsze trafiający w jakieś, jakieś sedno sprawy. I tutaj nastąpiło połączenie tych dwóch elementów, które, jak mówię, rzadko bardzo występują. Więc, więc krótko mówiąc, połączenie pięknego, prostego, finezyjnego, szlachetnego, ironicznego lekko języka z problematyką, która, która jest rzeczywiście ponadczasowa.
I tak.
Bo to są problemy, które występują od czasu, kiedy w ogóle człowiek zaczął myśleć świadomie i krytycznie o rzeczywistości.
Uniwersalną i poważną.
Chciałbym przejść teraz do, chciałeś powiedzieć parę słów o Anderszu, Anders, o An, Anderszu Bodegårdzie, którego ja też znałem, zresztą robiłem z nim wywiad w latach dziewięćdziesiątych, który tłumaczył i Gombrowicza dzienniki i tłumaczył e, Szymborską i może w jakimś dużym stopniu przyczynił się do Nobla, prawda?
Anderszu, Anderszu. Andrzejku, mówiła do niego Wisława. Tak. No, dużo stopni.
E, a ponieważ ty znasz szwedzki, prawda, więc
No tak.
Tak, więc tutaj przyniosłem właśnie tomik, który dwa miesiące temu przysłał mi Anders Bodegård. To jest to, to, dwukropek, to jest ten, ten tomik, dwukropek.
Dwukropek, tak.
I, no i tam delikatnie tak bardzo, bo to bardzo subtelny człowiek, prosił mnie o, o, o powiedzenie mu, co ja o tym myślę. Ja tego jeszcze nie znałem. No i przeczytałem to sobie, a on zwłaszcza prosił mnie, żebym zwrócił uwagę na wiersz pod tytułem Leśny moralitet, moralitet leśny, Skogsmoraliteten po szwedzku. I on, ja czytam ten wiersz, ten Skogsmoralitet, i, i po prostu jestem olśniony, bo to jest, bo to jest, no, po, no nigdy bym nie sądził, że, na, że można to tak zrobić.
Mhm. Że, że można tak.
To jest genialnie zupełnie zrobione.
Aha, no to...
Co przez, co przez to chcę powiedzieć? Że, że Wisławę paru tłumaczy tłumaczyło w sposób genialny. To jest właśnie Bodegård, którego ja stawiam najwyżej ze wszystkich, a porównywałem przekłady Wisławy na, na co najmniej siedem różnych języków.
Mhm.
Nawet o kilku z nich pisałem duży esej, taki porównawczy, o przekładach na francuski, angielski i niemiecki, zaraz po Noblu. I na tej samej wysokości stoją przekłady hiszpańskie. Genialne, wspaniałe. Ale y, ja może przeczytam nawet dwie strofy. Przeczytam tę frazę po szwedzku, ze dwie czy trzy zwrotki, żebyście Państwo usłyszeli właśnie ten falujący taki rytm wspaniały.
Może dwie zwrotki. Co?
No to dobrze. Han går in i skogen, nej, han går faktiskt upp i den. Han går den på kors och på tvärs, som fåglarna flyger och flyttar på nytt. Och flyttar på nytt. Han känner sig fri i hjärnornas grepp. Skymt av skuggorna det sköna, allt under valven det gröna, tyst, inte ett knyst, fast det prasslar och pustar och risslar och rasslar. Allt rimmar på vartannat, som i barnens rebusramsa, mellan ryskan och busken som granne vill han samsas. Więc chyba słychać, nie?
Są i rymy i, i, i tak, oczywiście.
Słychać to, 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 tę taką falującą frazę.
Piękne, tak, tak.
Notabene szwedzki tutaj ma, o tyle jest, jest, się nadaje, że ma bardzo specyficzną melodykę, intonację, która jest taka właśnie, no ona jest w duchu Wisławy.
Tak, tak. Te akcenty, prawda? Tak.
To jest taka trochę kapryśna, trochę nerwowa, wytworna taka intonacja.
Tak.
Szwedczyzna to ma, więc, więc miała szczęście do tłumaczy.
I, kochani,
Wspaniałe.
i każdy z, z nas miał coś przynieść. Ja niestety nie uczestniczyłem tak blisko w życiu Wisławy Szymborskiej, to znaczy imponowała mi, podziwiałem ją, ale obserwowaliśmy się z daleko. Wiemy, że sympatyzowała i z moją poezją, i to już od lat siedemdziesiątych, A ja ją, jak mówię, podziwiałem w latach, pod koniec lat sześćdziesiątych pisałem pracę dyplomową o jej poezji na studium nauczycielskim. Ale mieliśmy, to są zdjęcia, gdzie siedzieliśmy obok siebie, a nawet przeszliśmy na ty, co było dla mnie wielkim zaszczytem. Tutaj jesteśmy w Teatrze Słowackiego, w salonie Anny Dymnej, czytaliśmy wiersze. No i kiedy się z nią spotykałem, to mieliśmy zawsze miłe, serdeczne rozmowy. Nie odczuwałem nigdy jakiegoś takiego skrępowania, czy było to wszystko takie przemiłe. I, i jej sąsiadka y, mieszka w Bożęcinie. Zawsze kiedy przyjeżdża na wakacje, to mówi, że pozdrowienia dla Józefa Barana od Wisławy Szymborskiej. Natomiast wy byliście y, zaprzyjaźnieni bliżej, bywaliście w domu i każdy, y, no nie dość macie jakieś drobiazgi y, od Wisławy Szymborskiej.
No tak, na przykład ja mam taki prezent. Mam taki prezent. Wisława była w dziewięćdziesiątym roku w Londynie i przywiozła mi takie pudełeczko. Gdy ja tam gdzieś byłam, to przywiozłam Wisławie mydełko toaletowe. Ona to mydełko wzięła, to było wtedy, kiedy jeszcze nie było takich pachnących mydełek w sklepach. I mówi, zaraz muszę ci zapłacić, bo to jest, nie można mydła przyjmować w prezencie, bo taki jest przesąd.
No bo to za dewizy kupione, tak.
Aha.
Tak, tak. Miała poczucie humoru.
Ale to któreż to lata osiemdziesiąte pewnie.
A to nawet wcześniej, ja chyba nawet dostałam w paczce ten, te, te, to mydło.
Bo teraz to już wiesz. Mm.
I, ale to była jakaś taka, no jakby to powiedzieć, ona była, ona była szalenie bezpośrednia i interesowała się innymi ludźmi. Absolutnie nie była y, ambasadorem własnej twórczości. Wręcz odwrotnie. Mam takie właśnie wyklejanki całkiem urocze, bardzo stare, bo to jest...
Tak, jakiś... Aha. Może jakiś liścik. Może jakiś liścik przeczytam.
No więc właśnie, może przeczytam bardzo dobrze.
Masz jakieś z małpą, z małpą jakiś wizerunek tam, czy na wyklejankach?
Z małpą nie mam, mam z lwem na przykład, tak, to jak ta, ten cyrk z jednym lwem, tak.
A, no tak. Tak, tak, tak.
No ona, ona tutaj pisze o, o moich wierszach, więc ja, mi jest głupio to czytać, bo nie chcę się tutaj reklamować, ale miała do nich bardzo ciepły stosunek.
Aha.
Natomiast śmieszne jest, bo pisze też o mm, wierszu, który,
No to jednak piszę o wierszach.
no, cudzych, o czyichś wierszach, o swoich nie.
<laughs> Cudze, rozumiem. Natomiast o swoich nie. Aha, aha. I tu są różne karteczki, listy z różnych lat.
No tak, to, to są w tych kopertach takich, no, już
Aha. A co ty, Irku, Oprócz tego zdjęcia, gdzie tu są, gdzie jest i Miłosz, i Szymborska.
No tak, to jest zdjęcie dla mnie bardzo cenne i myślę, że w jakimś sensie historyczne, bo, bo, bo tutaj jest ostatnie, jedno z ostatnich spotkań Wisławy z Miłoszem.
Tak.
To jest na pół roku przed śmiercią Miłosza.
Aha. Ty, ty uczestniczyłeś w tym.
Proszę?
Ty, ty uczestniczyłeś.
No, widać mnie tu z tej strony.
No tak, tak. Co jeszcze przyniosłeś?
Eee, co przyniosłem? No, to jest plon jednej z, z loteryjek u Wisławy.
Tak,
Aha.
Notabene z loteryjek również z udziałem Czesława Miłosza.
słynne.
I to jeszcze było przed Noblem.
Tak.
W dziewięćdziesiątym chyba piątym roku, jeszcze tam na Chocimskiej.
Mhm.
I ja wygrałem coś takiego. Miłoszowi się to okropnie ta maska...
Ale co to jest w ogóle?
No maska, no widzisz,
Aha.
To śliczne, możesz sobie założyć.
możesz sobie to yy, założyć, założyć na, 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 na nos, prawda, okulary i, i Czesław Miłosz sobie założył to na nos.
Okulary, nos. Tak, nos masz tu. Wąsy.
I on też lubił te wygłupy, czy się czuł?
O, wy, tak, mnie, ku mojemu zdumieniu się okazało, że on lubi takie rzeczy.
Tak, czuł się
Ale to też było w takim małym, małym kółku.
profesor. Tak, tak.
No i coś takiego, prawda, założył sobie i mu się to okropnie podobało.
A.
Bronił Maj tam był i zrobił zdjęcie. I to zdjęcie jest. Jest jako dla potomności.
Mhm, mhm. Co jeszcze?
Zdjęcie Miłosza w tym, w tym, w tym oto, w tych okularach.
Aha.
Yy, więc to wygrałem u Wisławy na loteryjce. Yy. Przyniosłem tylko parę takich rzeczy, bo jest ich więcej oczywiście.
A ja też wygrałam coś i nie wzięłam.
Tutaj Wisława mnie zrobiła prezesem, ale jak się pytałem, czego ja mianowicie jestem prezesem, to, to, to mi nie potrafiła powiedzieć.
Aha.
Więc sobie to powiesiłem na, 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 na drzwiach mojego pokoju i ludzie, którzy przychodzą do mnie, to stają tak trochę.
Ale dało ci... Aha.
No, jednak działa.
Więc to działa.
Aha.
Yy, no tutaj taka wyklejanka, prawda, gdzie Wisława życzy nam, mnie i żonie mojej, szczęśliwego nowego roku i życzy nam między innymi biletów, dobrej kondycji, wielbłąda.
A co to są? Tak.
To mnie bardzo wzruszyło.
<laughs> Wielbłąd.
Wielbłąda.
A to były takie wyklejanki z gazet, prawda?
No zgadza, zgadza, tak.
Z gazet, oczywiście.
Tak. To z polskich, z francuskich.
Aha. Rozumiem.
Jeszcze mam w domu takie lustereczko, które też kiedyś wygrałem ja. Akurat rzadko z lustereczka korzystam, no ale tak trafiło się. Lustereczko okrągłe i to jest bardzo ciekawe i ważne. Na odwrocie jest małpa, która się przegląda w lustrze. Otóż Wisława bardzo lubiła małpy, jak wiadomo.
Aha. No tak.
Tak.
I małpy są u niej w różnych miejscach, w różnych tamtych wyklejankach i w wierszach też. I chyba w dwóch wierszach
Gdzieś tam w
No i taka
małpa.
wierszach pobrzękują
fajna małpka.
Tak, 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 są, są, są.
łańcuchami.
Przykuta małpa i tak dalej.
Tak.
I jest taka małpka pluszowa, taka bardzo fajna.
Tak, tak, u mieszka w mieszkaniu jej taka małpka była.
Tak, tak, tak.
Wiadomo, że małpa była dla niej jakąś bliską, bliskim stworzeniem i, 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 i lubiła te zwierzęta.
A ona w ogóle bardzo lubiła zwierzęta i traktowała zwierzęta poważnie.
Tak.
Nie cierpiała cyrku, przebierania zwierząt.
Tak.
To było absolutnie niedozwolone. I y, pamiętam, jak siedziała u nas i głaskała mojego kota, który się tak strasznie napuszył.
I powiedziała mi, wiesz co, dla mnie każda znajomość z psem czy z kotem to tak jak z istotą nową. Mam do niej stosunek bardzo poważny.
Słuchajcie, jest tyle tu tych różnych drobiazgów i anegdot, że pewnie by trzeba było zrobić drugą część tej rozmowy i może za rok zrobimy i przypomnimy inne rzeczy.
Tak. Może, może to jest w ogóle...
Natomiast ja dzisiaj bardzo dziękuję za, za przybycie, pomimo tego śniegu za oknem, śniegu krakowskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
My też.